Po raz kolejny mieliśmy okazję i przyjemność uczestniczyć w obradach kapituły konkursu Platynowe Megawaty organizowanego przez Towarową Giełdę Energii. Zmienia się energetyka, a wraz z nią zmienia się też tematyka i kategorie konkursu, w którym nagradzamy dziennikarzy. W tym roku taką nową kategorią jest kategoria transformacja energetyczna i tutaj też przyznaliśmy wyróżnienie. Nową kategorią jest także kategoria newsowa. Kategoria dla dziennikarzy regionalnych cieszyła się bardzo dużym powodzeniem i bardzo dobre teksty dostaliśmy. Szczególnie doceniamy działanie tych dziennikarzy, którzy szerzą tę wiedzę, edukują swoich odbiorców w regionach.